Nie da się ukryć, że Roksana Węgiel jest bardzo ambitną i w pełni oddaje się powierzonym jej zadaniom, angażując się w nie niemal w 100%. Obecnie młoda artystka bierze udział w Tańcu z Gwiazdami, zawzięcie trenując i szlifując swój taneczny talent. Jak wypadła podczas ostatniego odcinka programu? Roksana Węgiel jest jedną z uczestniczek Tańca z Gwiazdami. Nie jest to jednak jej debiut w tanecznym show, bowiem miała okazję przed kilkoma laty pokazać swój talent i rytmiczne ruchy w Dance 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 emitowanym na antenie telewizyjnej Dwójki. Młoda wokalistka jest niesamowicie ambitna i z zaangażowaniem i wyjątkową sumiennością oddaje się powierzonym jej zadaniom. W walce o wygraną na drodze nie staną jej nawet problemy zdrowotne, o czym mieliśmy okazję przekonać się niedawno. Artystka zamieściła na Instagramie zdjęcie, na którym widać, że zdecydowała się na zaaplikowanie sobie kroplówki, której zadaniem było zapewnienie jej szybkiego powrotu do zdrowia. Kuracja najwidoczniej pomogła, ponieważ Roksana Węgiel i jej taneczny partner uzyskali 35 punktów od jury. Roksana Węgiel zdecydowanie przechodzi taneczny progres, otrzymując coraz wyższe noty. Wokalistka wraz z partnerującym jej Michałem Kasinem z zaangażowaniem przygotowali niesamowitą choreografię do paso doble tańczonego w rytm utworu szwedzkiego zespołu ABBA. Obydwoje dali ponieść się muzyce, dzięki czemu udało im się zdobyć maksimum punktów, a także usłyszeć od jury same pozytywne komentarze. Nie tylko osoby zasiadające za panelem były zachwycone tańcem wykonanym przez Roksanę Węgiel i Michała Kasina. O komentarz pokusił się również Krzysztof Ibisz. Roksana, Roksana, Roksana. To było Mistrzostwo Świata. Pamiętaj, że jest jeszcze taneczna Eurowizja, padło z ust prowadzącego. Tym razem Roksana Węgiel i Michał Kasin zatańczyli walca angielskiego. Jury ich popisy na parkiecie ocenili na 39 punktów, jedyną 9 otrzymali od Rafała Maseraka. Co usłyszeli od oceniających? Jury było zachwycone ich tańcem, tak samo jak Krzysztof Ibisz, który jako pierwszy miał okazję pochwalić ich dzisiejszy taneczny wyczyn, porównując go do przepięknej baśni. Iwona Pavlović nie kryła, że ten występ i talent Roksany ogromnie urzekł ją. Roxie. Jest coś, co pięknie błyszczy i ma kształt nadany przez człowieka. I ty tym jesteś, brylantem tej edycji, powiedziała. Rafał Maserak, podobnie jak pozostali jury, także skomplementował taniec wykonany przez artystkę i jej tanecznego partnera. Muszę zgodzić się z moimi przedmówcami. Jesteś uzdolniona i jesteś super tancerka, pochwalił Roksanę Węgiel.